Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym cyberpunkowym rozpakowaniu. Hector z tej strony i zapraszam Was na unboxing fizycznych kart Tarota z Cyberpunk 2077 prosto z Chin, które zamówiłem poprzez Allegro, płacąc za nie 234 zł. Dlaczego aż tyle? A to dlatego, że zamówiłem sobie dwie talie w dwóch różniących się od siebie wydaniami. Jedna jest wzorowana na talii kart Misty, a druga jest bardziej w stylu interfejsu gry, które prezentują się o niebo lepiej od talii, która nawiązuje do kart, z których korzysta Misty. Mianowicie karty ze sobą są złączone, być może jest to kwestia kolorowych krawędzi i niestety po odłączeniu kart krawędzie kart są postrzępione, co nadaje takiego uroku tandetnej chińszczyzny. Z parę razy musiałem się upewnić, czy aby na pewno wszystkie karty zostały oddzielone, ponieważ mimo udanego zakupu nie dostałem ekskluzywnej karty z Ciri oraz pozostałych kart z DLC Widmo Wolności. A to też dlatego, że na każdej ofercie tych konkretnych kart widniały w opisie zdjęcia, które sugerują, że poza standardową talią z podstawki powinniśmy zyskać jeszcze 4 karty z DLC oraz kartę z Ciri. Dlatego też postanowiłem zamówić kolejną talię, ale tym razem z innej, ciut droższej oferty, która na miniaturce zawiera zdjęcie dodatkowych kart zamiast zdjęcia, która przedstawia standardowe karty. Mówię tu o zdjęciach w ofertach, które wyświetlają się zawsze jako pierwsze. W przypadku drugiej talii karty są nieco grubsze, ale prezentują się o niebo lepiej i na dodatek talia ta zawiera ekskluzywną kartę z Misty. I szczerze powiedziawszy, ten wariant bardziej mi się podoba niż talia Misty. W sensie talia kart, nie chodziło mi o jej figurę. To tyle ode mnie, na razie i cześć.